Siemanko widzowie, paru z was prosiło o to, żeby wrzucić Gumayusiego, nagrać właśnie jakąś jego gierkę. Pewnie się nie spodziewaliście, że nagram jego Chogatha. Ostatnio w L C K piknęli Senna Chogath razem z Kerią i było po prostu parę giereczek na jego streamie, gdzie grał tym Chogathem sobie i <laughs> grają teraz Chogath Pyke.
수 있는 거 맞아?
Całkiem silna linia, jeśli chodzi o walki dwa na dwa.
真的信仰。
Ale czy to skaluje? No nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że Aphelios czy Jinx czy po prostu jakiś inny A D carry raczej jest lepszy, jeśli chodzi o late game, a raczej na pewno. Ale S K T jest takie dobre, że oni potrafią wygrywać gierki em, bardzo szybko, wielkie stąpy są, po prostu nie dają przeciwnikom oddychać, więc takie piki jak najbardziej mogą tutaj działać.
때리던데 일레 밀어? 일레 찍었으면 막
I tutaj na solo queue już level jeden do odciny zabijają Apheliosa. Szkoda, że Pyke zabrał killa, bo wydaje mi się, że tutaj e, Gumayusi mógł sfarmić. W ogóle zaczął z Qskiem, e, runki ma, tak jak widzicie, kometka, e, bardzo ważna wydaje mi się, bo zawsze jak trafimy Qskiem albo nawet z E, jak przeciwnika zeslowujemy, to ta kometa poleci i raczej trafi, bo przeciwnicy są zeslowowani, chyba że mamy jakiegoś dasha. Pierwszy likor, kupujemy Tira, ponieważ wydaje mi się, że Chogath ma bardzo dobry sustain, bo za każdego creepa dostajecie życie i manę, a jak macie jeszcze, powiedzmy, nieskończoną manę z Tirem, no to ten sustain jest bardzo dobry i nie musicie zbyt często recallować. Plus oczywiście Tear z Roa się bardzo dobrze skalują yy, jako dwa itemy, więc no, chyba nie ma, nie ma lepszego połączenia aktualnie w grze.
아, 제 시체 고마했어.
Muszą, muszą znerfić Roa i Archangela razem, bo po prostu to jest, wydaje mi się, O P combo, jeśli chodzi o, o dwu, dwuitemowy power spike.
아,
I jak widzimy teraz, widzowie, Wave się
어차피 그냥
呃，大虫的 A P 复活 现在大，
cofa, on nie chce tego wave'a zniszczyć, nie chce, chce po prostu trzymać go po swojej stronie, bo wie, że ma Master Yi powoli zmierza w jego stronę, w ogóle ma mapę po lewej stronie, co się dosyć nie, wygl-, nie, nie, wygląda, nie wygląda?
说 著作权是非常重 要的。
Nie fajnie ogląda. No i tutaj Aphelios gleba, znowu killa mu zabrali. Zobaczymy, czy on spuszuje tego wave'a, bo to mnie ciekawi akurat. Czy będzie freezował? I freezuje, a większość z was, widzowie, pewnie by się pokusiła i spuszowała tego wave'a. Ale czekaj, puszuje się czy nie? Chyba się nie puszuje, chyba... Czekajcie, zobaczymy. Okej, powiedzmy ten wave będzie się powoli puszował do przeciwników. Jakby go od razu spuszował całego, to raczej by się nawet nie rozbił, bo jak widzimy tutaj Cannon Wave teraz przyszedł i by był w troszeczkę niekomfortowej pozycji tutaj dla Chogatha. Mamy flasha, więc nie ma, nie byłoby takiej tragedii, ale jakby Chogath nie miał flasha i wave był pod turretem, to przeciwnicy mają całkiem łatwe ganki. Nie wiem, nie wiem kogo mają w dżungli w sumie, ale Aphelios jak ma granatową e, tą e, broń, to jest bardzo łatwo pokusić się o ganka.
있다. 내가 있을 줄 알았어, 이 새끼. 야, 끄지나! 끄지라.
Po prostu snare zawsze wchodzi. Ale mają Kane'a, Kayn raczej useless na początku. Kayn raczej chce tutaj full clearować, farmić się.
在这边，
Oj, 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 żeby nie za głęboko tutaj wejść. A dobra, Master Yi jest tutaj znowu w zanadrzu. Nie jestem przyzwyczajony w ogóle, żeby ten... Żeby patrzeć na lewą stronę minimapy, nie? Zamiast na minimapę patrzeć, ja patrzę na, na, na niego troszkę. <laughs> Troszeczkę głupie to jest.
你想怎样？
I patrz, no...
어?
Fajny damage robi, fajny damage on robi, ale...
와,
Ojejku, ale to jest stompik. Dobra, Master Yi powinien wykierować, czyli kogo mamy w teamie?
이게 더블
Lee Sin na topie. O, Lee Sin na topie też ludzie grają. Chcecie odcineczek z Lee Sin na topie? Dajcie znać w komentarzu.
진짜 잘하는데 파이크가.
Bo wydaje mi się, że jest całkiem silny, zwłaszcza jeśli macie dobre mechaniki, widzowie, to takim Lee Sinem na topie można skarować.
六十 双杀，
No będzie troszeczkę ciężej, ponieważ Doran Shield dostał nerfy i jest troszeczkę ciężej wytrzymać jakieś matchupy
挺懂事，
버스는 다이나.
na Wiktora czy na coś takiego, ale na topie, no, całkiem spoko. A, pierwszy item Protobelta idzie, nie kupuję Roa.
人都能。
Okej, tutaj my bad, troszeczkę e, nie wystudiowałem do końca e, buildu na Cho'Gatha. Czy on to sfrizuje? Nie, po prostu pushuje, co wydaje mi się, że jest akurat błędem, ponieważ Master Yi jest na topie, więc nie mamy tutaj dżunglera wokół siebie, powinien zostawić kanona jeszcze dla Pyke'a, okej, zostawia. I on po prostu pushuje to na pałę, ale czy oni będą mogli abuzować przeciwników pod turretem? Ja gram taką linię Pyke, Chogath i wiem, że Aphelios nie ma flasha, to raczej bym chciał, okej, chyba że zdajwują po prostu. <laughs> No nie mogę prawie go zdejmować. Kayn był gdzie? Na, na topie. <laughs> Dobra, jak mogą zdejmować, to okej, nie? Ale myślałem, że jak oni nie mogą zdejmować, to jest lepiej po prostu przytrzymać po swojej stronie i przeciwnicy muszą podejść.
화가 좀 난 것 같아.
Okej, Galio, dobra. Mid gap. Mid gap. Mid gap. Okej, ale zabija Apheliosa. No ale tutaj po prostu, ojejku, ale fajnie tutaj.
하겠지,
Zabiję go?
하지만 난 존나 센 버스 탔거든.
O nie. O nie! O Dande! A, Shimal, Dande! Ej, close było, close było, ale tutaj mid gap ewidentnie, bo... Bo Zaczek nie spingował. Czy on zabija jeszcze tego Galiosa? Ach, blisko. Gumayusi już wie, że tutaj Zac dopuszuje bota, więc on idzie na mida, prawda? Tak, kliknął na minimapie.
갈리오냐, 두 번째.
Na wyższym poziomie właśnie A D carry wiedzą już, że jak midlaner zromuje na bota, a wy umrzecie, to no musicie otworzyć na mida, ponieważ no tak jak najwię najwięcej resursów, tak najwięcej zasobów wtedy możemy sfarmić e, jako drużyna na całej mapie.
난 칠호스 세령이랑 갈리오 힐 안 마이.
I on po prostu spuszuje to i wróci na bota. Za dwadzieścia sekund ma R-kę, szkoda, bo w sumie mógłby zjeść tego smoczka.
저거 맞아? 저거 아니야?
Zac nie chce recallować, więc został na tym bocie dalej tam, więc on po prostu wraca na mida, jeszcze jedną falę weźmie. Ojejku, misował wszystko. Jakby miał teraz skille, to by zabili go. No ale uży, użył Q sobie tak, nie wiem, dla beki. No po prostu nie zabili. O! Aj! Ale to jest, to jest jak się gra na takiego Cho'Gatha, to jest taki mind games, ok? Czy zdodżować do przodu, czy do tyłu.
이거
Tutaj troszeczkę dostał połka teraz. Herald jest w ogóle robiony przez Mastera Yi. Ciekawi mnie, czy on przyjdzie go zjeść. Bo chyba wiecie, widzowie, jak, jak staki Cho'Gatha dzia działają, prawda?
三个这 么弱吗？
Jeśli jecie smoka albo barona, to możecie mieć nieskończoną ilość tych staczków, a z minionów możecie mieć tylko sześć staków.
Za każdy, za każdy stack dostajecie chyba dziewięćdziesiąt życia i, i rośniecie na, jak na drożdżach. E, Recall, czy, co on ma do kupienia tutaj? Okej, dużą pałę kupi po prostu. Nie wiem, czy nie byłby lepszy taki bucik na takim Cho'Gacie, bo Chogath jest taki bardzo wolny, wydaje mi się. Jak patrzę na takiego kloca, on bardzo powoli się rusza i bardzo łatwo go zabić. A Movement Speed pozwala nam, nie wiem, nie wiem, tego Apheliosa dogonić, cokolwiek, ale Protobelt, jak już go skończy, będzie lepszy niż, niż buty, jeśli chodzi o szybkość poruszania, czy dash jakiś, nie? Wydaje mi się, że raszowanie Protobelta może być jednak lepsze, jeśli chodzi o taką inwestycję. Po prostu teraz troszeczkę będzie słabszy niż, po, niż jakby był z butami. E, gdzie jest Pyke? Pyke idzie tutaj do niego. E, Aphelios bez flasha jest, więc powinni jakoś tutaj zaplanować razem, żeby go docisnąć. Anka ma sobie shielda w ogóle, więc e, tutaj Aphelios będzie jeszcze bardziej tanki niż powinien. W ogóle tak mnie wkurza Blue Trister build na Apheliosie. Przecież ci A D carry, niektórzy mają tyle życia, a zwłaszcza Aphelios. Nie wiem, pewnie nieraz widzieliście jak... No nie może trafić go. A co ciekawe, Aphelios nie ma butów w ogóle i on nie może trafić, więc jakby Aphelios miałby buty, to byłoby jeszcze ciężej. Może lepiej po prostu tutaj przytrzymać wave'a po środku, a nie puszować na pałę? O! Ej, ale dużo damage robi, jak trafi jednego Q'ska. On maksuje w ogóle Q, a maksuje się Q. Bo pamiętam, że kiedyś Q zwiększało tylko damage. Jak się, jak się ten... Ee, maksowało je. O, flash. O Boże. Oni tutaj trołują znowu. O Boże. O, mama mia!
너무 서운한데?
To jest tragedia.
아니야. 노플
Ten Aphelios bez flasha po prostu dodżuje to wszystko. Dobra, już nie zdodżała tego Zaka i umrze, ale
아니야.
哪的菜来做
zdodżał z
사람은
了？
pięć razy Q Cho'Gatha
맞아.
这合理吗？
totalnie flipem, totalnie flipem.
야,
On... A, to jest właśnie Korea, to jest takie skill checki, widzowie, są. Tutaj takie rzeczy sprawiają, że po prostu, jak widzicie, no wygr wy wygrają, wygrali teraz walkę i bardzo dużo przewagi sobie e, lewa drużyna po prostu e, zyskała, ponieważ jeszcze na topie e, Gwen zdajwowała tam kogo?
사람을 서운하게 하는 거야. 그건 아니잖아. 어이가
错。
Czekaj, jest, nie mogę się przyzwyczaić. Lee Sin dostał dive'a i stracili tam parę plate'ów i minionów, więc no, lewy team tutaj troszeczkę, troszeczkę do przodu. E, Master G powinien szukać Heralda na bocie, bo jak widzimy, mają trzy plate'y do wzięcia, więc bardzo łatwo wziąć się z całego tureta. To nie jest tak jak kiedyś, że dwa i pół plate'a brał chyba Herald, teraz bierze półtorej albo jeden i trzy czwarte, coś takiego.
뭐?
Nie, jakoś szybko się zeswapowali i znowu nie wraca na bota. Tutaj cały czas stoi i próbuje z, z tego z Q go walnąć. Ale teraz już ma Aphelios buty, więc będzie dużo ciężej.
On za bardzo tak rzuca te Q za przeciwnika. Wydaje mi się, że jak ziomeczek parę razy już zdodżował do przodu waszego skilla, to możecie próbować e, rzucać Q tak, żeby on wszedł w to. Bo znowu rzu- rzucił za, za niego, ale to był Ankę celował tym razem, więc to jest co innego. Też mi się nie podoba, że na przykład weźmie wave'a całego i on nie schodzi od razu do bota czy do dżungli, tylko on stoi i próbuje e, hitnąć po prostu z tego Q, bo nie nakłada w ogóle presji na mapę. Bo jak gracie mida, widzowie, no on teraz powiedzmy gra mida, tak, bo jest na midzie, to chcecie spuszować wave'a i zazwyczaj zejść do bota albo do topa, nie? Albo do dżungli. A jak widzicie, pa, rzucił Q i on dalej stoi, a mógłby zejść na przykład do Zaka, ale tam turret jest martwy chyba, więc tu już jest whatever. Albo, no nie wiem, do topa mógłby zejść, bo dajwują Lee Sina aktualnie. Ale on stoi jak kloc i tutaj hituje ich, a miałby na przykład do zabicia Gwen. Może Pyke mógł, mógł też pójść zabić. Więc no tutaj wydaje mi się to troszeczkę kompleks takiego A D carry. No ale glu, Glucio skoczył. Hops. <laughs> A, zapomniałem, że czempiony to można nas hitować z erki, wtedy te staczki są nieskończone. A ja tylko powiedziałem o smoku i o tym, Heraldzie i Baronie. Ale jestem tu headem. Kurde, oni wchodzą w te Q. Ta Anka jest klocem w porównaniu do tego Apheliosa. Ten Aphelios bardzo dobrze grał. Na początku chyba dało się bardzo łatwo zabić, ale tutaj no bardzo ciężko było go trafić, więc całkiem spoko grał. Szkoda, że on nie dostaje killi na tym Afel-, na tym, nie Apheliosie, tylko na Cho'Gacie. Ma osiem asyst.
아르케인은 좀
Pyke ma pięć, ale Pyke może jeszcze... Pyke'a można usprawiedliwić, bo zerki może dobijać. Ale Master Yi chyba lepiej, że dostaje kille tak naprawdę, tylko zobaczymy, czy wykaruje. Bo jak jednak bym miał randoma Master Yi, a jakiegoś Gumayusiego w teamie, to nawet jak Gumayusi gra Cho'Gathem, to wolałbym mu oddać kille, naprawdę.
오, 나이스.
On będzie chciał kupić Sorcery buty. Tylko czy Sorcery buty na takim Cho'Gacie są dobre? Bo jak mamy true damage, to nie wiem, czy potrzebujemy Magic Pena. Tak szczerze, widzowie. Nawet jak jesteśmy solo A P, no niby jest zaczek, nie?
저건 다 갔어야 된다.
Ale C D R-y na Cho'Gacie są zawsze spoko, ponieważ mamy szybciej R-kę, możemy szybciej się stakować.
주행
W ma duży cooldown, a Q też ma siedem sekund, więc on chyba teraz ma piątkę w sumie, albo sześć, bo już ma parę C D R-ów.
캔 크면 제일 크면 안 되긴.
Ale całkiem chyba zawsze spoko. W ogóle zapomniałem, że on Demolisha gra. I tutaj...
最不能肥的两个人现在肥起来了。
O! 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 Dawaj go, no! Nie mogę.
피울
No i... <laughs> Ale, ale jajca. Ale już troszeczkę zimprowował, bo Q jak rzucał, to rzucił przed tego Apheliosa.
바꿔놔서 이대로
Nie rzucił za niego, bo już, już tak go chciał spredyktować. Co on chce kupić? On Rabadona po prostu kupuje? Mógł już kupić Archangela. Ciekawe, że on nie kupił Archangela. Ja bym kupił Archangela. Wiem, że jeszcze jest sześćdziesiąt trzy staczki do łezki, żeby wystakować.
Ale z Archangelem chyba ostakujemy o troszeczkę szybciej. Parę więcej nam many daje, czy nie? Chyba tak. Plus stracił flasha, więc taki shieldzik z Archangela by się przydał na pewno. Zobaczymy, zobaczymy jak wyjdzie, nie? Drugie maksymy W. Spoko. Nie pamiętam, czy ten czego dostał zmiany na Q jakieś. Pamiętam właśnie, że kiedyś dawało tylko samo damage, sam damage i dlatego się W maksowało. Ale to był chogath na topie, więc to może też różnica jest. Problem też jest taki, że jak się na przykład chce zjeść tego Heralda czy Barona, to później nie mamy tej Erki do walki.
한타가 있긴 하거든요.
A ta Erka to robi jakieś pięćset damage'a, true, true damage'a, no coś takiego.
그렇게 유리하지가 않거든요.
Więc musimy podjąć ciężki wybór zazwyczaj. O kurde, jak ten Aphelios się znalazł nagle w środku? A Lee Sin go kopnął, no tak.
살 수가 있거든요, 이거.
Okej, zobaczymy, czy on będzie chciał zjeść, czy zachowa na walkę. Okej. Ty, ale... Jezu, ale ten Kayn jest nieśmiertelny. Okej, zjadł Gwen. Bardzo dobry tutaj wybór pewnie był.
한타가 어지럽다.
Nie mają kill redukcji chyba na tego Kayna.
한 치 앞도 예상할 수 없는 한타다.
Muszę mieć kill redukcję, bo chyba on się bardzo dużo leczy. Dobra, ale tutaj Lee Sin, koreański Lee Sin.
이기면이 되는데
Zaorał oczywiście. Jakby miał Serafa? Czekaj, bo Seraf mu daje pewnie...
캐리했다.
Okej, nie miałby chyba wystakowanego jeszcze, tak? Bo jedna łezka to jest... Znaczy jeden skill na łezce to jest trzy many, tak? Czy sześć? Ej, nie pamiętam.
막 챔피언이 비비면서 싸워요.
A ja taki basic rzeczy nie pamiętam, rozumiecie? A jestem golemem.
캐리가 좀
Co, weźmy mu tego gole... tego wilka? Widzicie jaki, jaki, jaki on jest gigachadem? A nie, dobra, to jest Zac na midzie, a nie na, na dżungli. Dobra, bo jakby to był dżungler, może bym mu oddał. Wydaje mi się, że robienie kampów teraz jako nie dżungler jest bardzo męczące. Okej, gluciarz. O! Warda odkrył! I dlatego mógł go hopsnąć.
이런 딜이 좀 안 나와.
Jest biedny Afel, przecież on grać nie może na ten team comp. Gluciarz na niego skacze, Pak na niego skacze, Master Yi biegnie, Lee Sin go kopie po ryju i Chogath go je, ja nie mogę. Strasznie, strasznie sobie współczuję temu Apheliosowi. Okej, autoataczek. Ma tysiąc trzysta golda, może kupić Rabadona. Ojejku, czy ten dive jest... O... No to troszeczkę już ryzykownie podchodzą.
침묵 먹여놔.
Dobra, ale wywalił to jednak. Te ko... Ej, Chogath Pyke? Ej, całkiem fajnie, całkiem świeżo wygląda, fresh troszeczkę. Powiedziałbym. Ma T P K, może tepnąć na gluta, jakby go Galia maszytował. Okej, ktoś się nie stepował. Dobra, już, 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 nie podpalajcie się według mnie. dwa tysiące golda, może kupić Rabadona i buta. To jest już tutaj ogromny spike będzie. On nie je minionów też, zobaczcie. On trzyma R-kę? Ojejku. Ale griduje. Z jego? A mniam, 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 mniam. Let's go! O mniam, mniam, mniam.
맛있다.
Jaki szczęśliwy był, <laughs> powiedzicie jak się cieszy, bo was? On w ogóle jest takim juniorem, ile on ma lat? Nie pamiętam. A jest, on jest chyba zero dwa, coś takiego. A Keria jest chyba zero trzy albo zero cztery.
To jest najmo najmłodsza drużyna chyba w L C K. L C K, czyli koreańska liga. Tylko jakby, chociaż może Faker, bo Faker jest stary.
아씨, 극딜 못하겠다.
Faker już ma dwadzieścia pięć lat chyba.
빼면서 가는 게 맞는 것 같아.
Coś takiego, więc on tą średnią wieku, średnią wieku za, zawyższa troszeczkę, jeśli chodzi o, o S K T właśnie.
못 참아.
To jest T jeden, ja cały czas mówię S K T. Jestem takim klocem. Oni już od dwóch czy trzech lat nazywają się T jeden.
我 应 该不 给钱。
Ja dalej mówię na nich S K T. Dobra, zobaczymy, czy smoczka zje. Chyba będzie chciał jeść go. Choć jak przeciwnicy nie będą chcieli walczyć. Zobaczymy. Ja bym zjadł, ja bym zjadł, bo jestem greedy.
와, 뭐.
W sumie też może zasecuruję łatwiej objective, nie? O. Oj, nie zjadł.
아니, 씨발, 강타를 왜 쓰는 거야, 이 정보 새끼들은.
<laughs> Wkurzony jest, ciekawe co mówi, bo nie wiem.
진짜 어이가 없을라 그래.
Pewnie... Chyba tego mastera wyzywa, że on zesmaj... Powinien zesmajtować go po prostu szybciej i ten człowiek wtedy łatwiej może go zjeść, tego smoka, tak mi się wydaje. Ale no nie dogadali się na pewno. I to jest teraz kaplica.
아니, 이걸 왜 쓰는 거야.
Kogo pinguje?
음.
Sry. <laughs> No, tego mastera spingował.
야.
<laughs> Wkurwiony Gumayusi. Stracili teraz Barona pewnie też. Chyba że teraz ten Galio stroluje. O? Czy on go zje?
공 안 쓰고 잡아야.
Dobra, zjedz. Okej, Pyke go zesmajtował. Znaczy ma Erkę, żeby Barona może zestealować. Zobaczymy, czy weźmie. Pokaż Warda. O, weźmie. Dawaj Barona, dawaj Barona. No nie, Shibal.
아, 진짜. 너무 아깝다. 아, 씨발.
<laughs> Czemu go nie zjadł? Blisko było bardzo.
아, 진짜 와, 이 새끼.
Szkoda, szkoda. A to a nadawało się na shota na TikToka.
可 惜了。
<laughs> Ale nie wypaliło.
게임을 못하고, 씨, 강타도 개같이
A był taki TikTok fajny, no. Taki bangarang TikTok by był.
是。
Ja w ogóle widzowie, widzicie?
가지고 진짜 빡치네.
Moje shorty, te, to co na TikToka wrzucam, to teraz zacząłem wrzuca, wrzucać na shorty
아,
拿那么多头。
na YouTube'a. Wy to widzicie w ogóle, widzowie? Jest coś może tutaj właśnie z tych shortsów?
빡친다, 많이.
Nowy? Dajcie znać w komentarzu, bo mnie ciekawi w sumie, czy to działa, czy to jest useless.
게임 대충 하지.
Okej, no i problem takiego Team Compu jest teraz, że oni bez Barona nie mogą brać turetu. Bo jak nie mamy range'a w drużynie, to jest bardzo ciężko hitować turet. Bo podejdziesz chogathem takim, dostaniesz jakieś losowe C C, no, no i nie możesz hitować tego tureta, jeszcze padasz. Więc oni muszą teraz po prostu czekać na kolejgo, kolejnego Nashora tak naprawdę, albo Smoka. No, znaczy mogą się też bić na, na midzie, jak, jak przeciwnicy będą chcieli. Ale czy oni wygrywają? No Pyke już troszeczkę outscale'a dostał od Aneczki. No to jest problem takiej linii, nie? No i patrzcie, on ma, on ani razu chyba nie zjadł miniona żadnego. A, a mógłby mieć już parę staczków więcej. O Jezus, jak, jak ten Galio się tam znalazł?
와, 쟤네값 지렸다.
Okej. Dobra, wygrywają tego fighta.
O, om nom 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 nom, jazda.
나
On powinien poczekać z Qskiem swoim na C C K jakiegoś Zaka, na przykład teraz.
왜 머리 쏘고 에어컨 띄워주고
No, no wtedy zawsze łatwiej trafić. No nie no, on umrze? Dobra, umarł.
맛이 어떠냐고.
Zawsze jak macie takiego e, taką umiejętność jak Chogatha Q, to postarajcie
이 사기야.
哇，人 生 这个抬起来，
się poczekać na jakiegoś innego C C K, na przykład jak Pyke może z E zacząć i on, no w takiej sytuacji zawsze łatwiej mu trafić.
怎么样？被沉默的滋 味如何？
Albo Zac rzuci Qska i, i walnie go miniona, to też, no po prostu poczekajcie i rzućcie wtedy.
看 着四沉默，来个吧。
No zobaczymy, co kupi. On chyba nie kupuje nawet Serafa.
이거 이거
Void Staffa kupuje. Dlaczego?
喂，
Nie ma lepszych itemów? Ci, ci przeciwnicy kupują resistę w ogóle. No tylko ten na topie, Galio chyba, tak? To jest Galio?
레전드 좋았어.
No tak, ale ona, oni się złapowali, dobra. Słaby zakup. Ja bym ewidentnie kupił buty pod, pod cooldowny. Szybciej stokał R K.
한
Nie kupowałbym Void Staffa, kupiłbym Archangela i tyle. Smok staje, więc on pewnie tutaj nie zje miniona żadnego, będzie czekał. Bardzo ważne to jest.
오 대오 떠, 씨.
O? No jak taki, jak taka, taki Galio face checkuje, on nie dostanie nad połka, no to jest troszeczkę dziwne. Ten Galio to i tak troluje. Jest Qsek, powinien zjeść tego Kane'a zaraz. Kurde, szkoda, że nie trafił go chyba z W. Nie, on nie rzuca na W.
잠시만, 잠시만.
Jako, chyba, chyba z Q go nie trafił, szkoda.
상황이 별로 좋지 않다, 지금.
No i Glucia Szumar. No i tutaj powinien się raczej wycofać. Nie zapowiada się to dobrze.
等一下，等一下，三十秒，三秒。
Ojej, ten master gdzieś wskoczył. Okej, Lee Sin kopniak.
각이 안 나와.
No ale ten Aphelios się leczy zbyt dużo. Nie mają heal redukcji chyba. No, ale też nie mają dobrej postaci, żeby to kupiła. Chociaż Zac mógłby kupić Obliviona, tak szczerze.
机会啊！
Bo Zac tak jakby naj, najczęściej hituje, powiedzmy? Bo tym... O Jezu, ale kokopy tak wenty, co jest?
아, 뭔 놈의 그웬이 이렇게 세.
<laughs> dwudziesta szósta minuta, on ma tylko sześć staczków na tej erce, no... Nie wiem, nie wiem, wydaje mi się, że jest potencjał, żeby mieć więcej tych staków na pewno.
아, 신기해요, 신기해요.
Bo te sorcery, czy one, mi pom- one mu pomogły w tej gierce? Nie wydaje mi się. Jakby szybciej kupił buta, szybciej mógłby się nastakować.
这个里面就是总是有 一生讲话怪怪的，思路有些问题。
Ja bym tak zrobił, widzowie. Słuchajcie czekoladka, okej? Słuchajcie czekoladka, to na pewno nie będziecie chodzić w sandałach w zimę, czy jak to się mówiło. <laughs> Jak to było? Coś takiego, nie? Było takie powiedzenie. Jeśli kogoś się słuchasz, to coś tam w sandałach w zimę, coś... Kurde, jak ja tego nie słyszałem z parę dobrych lat. Było coś takiego na pewno. Pamiętam za dzieciaka, tak mi, tak, tak mi gadali jakieś głupoty. O, nie trafił z tego silensa, szkoda.
어,
Może przez to umrze teraz.
어,
No i gleba, wombo combo tutaj przeciwników. Chociaż przeżył.
한 판 살았다.
Jeszcze walną tego. O nie, <laughs> idzie bydlak.
어, 제발. 마.
还说，
Dawaj, zjedz minionka. Nie jem minionków dalej, okej. Czy on chce na tym życiu spróbować zestylować Nashora? Powinien po prostu zaakceptować to, że już no, nasz jest gone. No i znowu nie poczeka-, znowu nie poczekał?
어,
Na Qska.
어, 에바다. 아,
No, Kokodo, o, Shibal. Nie poczekam, aż po prostu Pyke go przerzuci. Nie wiem, czemu tak robi. Nie ufa chyba mu, wiecie co? To jest, to jest problem z zaufaniem, wydaje mi się. Po prostu nie ufa, że on go trafi. <laughs> Ja wiem, o co chodzi. Ciężko zaufać supportu na soloki, ale europejskie soloki, a koreańskie to jest troszkę różnica.
이 한타는 진짜 너무 안 좋게 시작했다.
O Jezus, ale hopsno. <laughs> Biedny Lee Sin. A on w ogóle na głośnikach gra? Widzicie? On nie ma słuchawek. Tak dopiero teraz zwróciłem uwagę.
싸움이
What? Ej, on, on nie ma słuchawek. On gra na głośnikach, czajcie? Ale jajca, nawet nie zwróciłem uwagi na to wcześniej. No zjedz tego miniona, no. No zjadł w końcu. Widzowie, to abym chciał, czasem mam ochotę tak odpalić streamka sobie, ale po prostu nie mam czasu. Na przykład jedną gierkę przed scrimami mogę zagrać sobie, czy dwie, solo queue. I my gramy scrimy od trzynastej do dwudziestej pierwszej często.
용 일 분.
I czasem jeszcze po scrimach sobie zagram jedną, dwie gierki, ale streama na jedną godzinę się nie opłaca odpalać.
보여줘. 앞으로 시작돼 이것이.
Więc no dlatego widzowie nie streamuję.
해가지고 우리가 그냥 먼저
Teraz jak mamy taki schedule drużynowy, gdzie gramy po prostu dziewięć scrimów dziennie, jest bardzo ciężko odpalić streama. Albo po prostu grać solo queue jeszcze yy, po takich scrimach, bo to jest naprawdę takie męczące. Jeszcze ja mam troszeczkę drużynę, która za dużo energii mnie daje.
너무 많이 나오는 거 아니야?
Troszkę takich ci cichych zawodników mam, powiedziałbym. O Jezu, ile on ma shielda ten Aphelios. No fajnie, że mu zbiłeś. Ale hopsnął go. Więc no, z- jestem bez energii na koniec dnia.
어,
Nie, nie da się tego wygrać. Widzicie tego Apheliosa? Lee Sin go kopnął? Nawet mu kawałek shielda nie zszedł. Nie, no co to ma być? Dobra, to jest taki open. Chogath dostaje outscale'a. Ja myślę, że Chogathem trzeba oro zrobić na początku. Albo... Albo taka sytuacja się nie działa po prostu. Jezu, biedny Zac. Najpierw mu Kayn z W ten przerywa skok.
이거
Teraz mu kurde Galio z piąchy wywalił. Biedactwo. Ale shielda dużego ta Anka daje już. Dawaj, hopsnij go. O Jezu, słabo, słabo. Czy Chogath jest dobry?
아, 졌다. 진짜.
No nie wiem, widzowie, no nie wiem, no nie powiedziałbym tak szczerze. Może na, na low elo będzie lepszy, bo będzie łatwiej trafić Q-skiem i przeciwnicy nie będą wiedzieli, co się dzieje.
말이 되냐, 이거 지는 게.
Na high elo na pewno jest ciężej.
에바다, 야.
No Gumayusi tutaj pokazał, że mimo dobrego early game'u ten champion nie należy do najlepszych. Dziękuję za oglądanie. Jak ci się podobał odcinek, to łapeczka w górę, a tutaj masz Lewusa na Syndrze, analizę jego giereczki, a to jest Faker na Annie, gdzie totalnie ora. Zapraszam do oglądania. Łapka w górę.